Mamy z Władem challenge. Kupimy rzecz tylko wtedy, jeśli zgadniemy jej cenę. Let's go.
IKEA Edition.
Co to jest? Po co nam to? Mam nadzieję, że nie zgadnę. Okej, 240 zł.
Nie, no nie aż takie drogie.
Fuh,
Ale patrz, jaką ma fajną wariant.
Bardzo fajny. <laughs> Stolik do serwowania romantycznych śniadań do łóżka.
Nie, myślę, że 50 zł.
Blisko.
Troszeczkę taniej. No, bez śniadań wtedy. Trudno. Tak, zaraz zobaczymy, czy Weronika zna ceny, jaką wszyscy mamy. Jak myślisz, ile ten produkt?
Stół?
Stół, tak?
200 zł.
No, nie za bardzo. Co mamy tutaj? 150.
Ale blisko. Bardzo chcę tę lustrę. O. Tak, no. Dawaj.
Nie no, wygląda ładnie. Co tak bardzo chcesz?
Tak.
Cztery.
Ja myślałam, że ty chcesz zepsuć challenge, a ty odwrotnie.
Nie, nie, nie. Żadne zepsuć.
Te lustro jedzie z nami do domu.